Tafa. Mam tutaj dla Was ćwiczenie, które wpływa na dwa obiegi. Obieg wody, czyli nerki, pęcherz moczowy oraz obieg płucny, czyli jeżeli chodzi o oddech, płuca są powiązane z jelitem grubym. Meridian płuca i meridian wody. Popatrzcie, lewa noga z przodu, prawa ręka tutaj na lewym barku, z tyłu na nerkach. Stoję i podwójny wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech.